Pani Ewo, za nami finał Tańca z Gwiazdami. Jak pani czuje to po finale się, że już to już jest koniec?
No ja nie wiem, czy czuję, że to jest koniec, ale jest absolutnie jakby, ja strasznie tutaj właśnie stoi Ada. Bardzo kibicowałam moim zielonogórz- mojej zielonogórzance i, i strasznie przeżywałam to, że nie wygrała, bo ja stawiałam na nią i że, że jakby no uda jej się przebić ten sufit, ale myślę, że trzecie miejsce, które zajęła, to jest ten trzeci, jest to ten duży sufit. Ona jest osobą niezwykłą. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że jak mam taki słaby dzień, to wrzucam Krystynę i ja liczę na to, że w edycji, w której ja zatańczę, to Krystyna ze mną zatańczy.
Czyli gość specjalny Krystyna.
Gość specjalny Krystyna, obstawiam absolutnie Krystynę.
Powiedziałem, że koniec Tańca z Gwiazdami, bo chciałem właśnie nawiązać to, że w kolejnej edycji, jesiennej edycji na dwudziestolecie Tańca z Gwiazdami pani pojawi się na parkiecie.
Tak, pojawię się na parkiecie, no w końcu kiedyś trzeba było powiedzieć tak. Już tyle razy mówiłam nie, że już mi nawet nie wypadało i uznałam, że to już jest brak szacunku e, do Polsatu, brak szacunku do produkcji. E, no, no i też stworzono mi dogodne warunki, czyli dowiedziałam się dużo, dużo wcześniej, ponieważ e, zaproponowano mi po moich licznych odmowach, właśnie z powodu czasu przede wszystkim, ponieważ dla mnie, ja mieszkam w Zielonej Górze, pięćset kilometrów od Warszawy, cała logistyka przez trzy miesiące, przeprowadzka do Warszawy, przy moim, przy mojej aktywności literackiej, artystycznej czy, czy, czy kreatorskiej. Ja jestem dyrektorem kreatywnym w dużej spółce i wisi na mnie całe mnóstwo licencji, całe mnóstwo pracy, więc musiałam tutaj jakby odbyć drogę i wszystkich zapytać, czy sobie przez te trzy miesiące beze mnie poradzą. Był wielki entuzjazm, w związku z tym w zasadzie to zostałam zmuszona do tego, żeby wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami, ale tak już mówiąc zupełnie serio, będzie to dla mnie ogromną przyjemnością. Im jestem starsza, tym więcej we mnie jest takiego luzu, otwartości i takiego trochę właśnie mrugnięcia okiem do życia.
Czy to będzie duże wyzwanie dla pani?
Nie, to nie będzie dla mnie duże wyzwanie. Ja nigdy nie tańczyłam tańców towarzyskich, nie umiem, nie potrafię, ale kocham taniec, kocham się ruszać i ja już czuję, jak będę tańczyć. Mam nadzieję tylko, że moje kości, mój kręgosłup wytrzyma, bo yy, słyszałam, że pierwsze opinie są takie, że mogę się rozpaść. Ale było kilka, kilka starszych ode mnie koleżanek, dały radę, nie rozpadły się. Chciałabym być dowodem na parkiecie, że kobieta w moim wieku yy, jest, jest kobietą, która jeszcze się nadaje do tańca. Strasznie to brzmi, ale żyjemy w czasach w społeczeństwie, kiedy jest, jesteśmy dyskutowani, oceniani wartością torebki, którą mamy w ręku, bądź wiekiem. Śmieszne.
Czyli szpagat pojawi się na parkiecie.
Robię szpagat, więc pewnie się pojawi.
Pani Ewo, a co mo- myśli Pani, wchodząc do Tańca z Gwiazdami, co może Pani wynieść z tego programu?
Ja myślę, że mogę wynieść świetną zabawę, mogę wynieść fantastyczne przyjaźnie. Ja bardzo łatwo nawiązuję relacje. Kolejnych ludzi do mojego, e, ja zawsze powtarzam, nie zbieraj pieniędzy, zbieraj ludzi, do mojego zbioru e, największych wartości. E, myślę, że fajną zabawę, relaks, ale przede wszystkim doskonałą kondycję, której mi ostatnio brakuje.
A czy obserwując, bo sama powiedziała Pani, że co ogląda Pani każdy odcinek Tańca z Gwiazdami, czy jest ten tancerz, z którym by chciała Pani zatańczyć?
Jest, nie zdradzę tajemnicy, został wybrany.
Czy już taniec, tancerz jest wybrany?
No, mam nadzieję, że, że wszystko będzie tak, że akurat, no myślę, że tak, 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 tak.
Czy wstawanie poranne to nie będzie dla Pani trudność?
A ja słyszałam, że nie będę musiała wstawać rano.
A, czyli to już ustalone wszystkie są.
Ja myślę, że to jest też tak, że chyba każdemu zależy na tym, żebyśmy byli aktywni. Ja jestem sową. W związku z tym, jeżeli dzisiaj miałabym pojechać do mojej Zielonej Góry, wsiadam w samochód i jadę, a mamy prawie północ. Natomiast godzina szósta, piąta rano, siódma rano to są godziny, w których się ze mną nie rozmawia, bo odkąd moje dzieci są dorosłe i nie wymagają wożenia do szkoły, to ja nie uznaję godziny siódma rano.
Pani Ewo, w takim razie trzymamy kciuki i życzymy wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam przeambitnych.
Dziękujemy bardzo.